Dobra. Jakoś tak poczułem, nie wiem czemu, nie wiem po co poczułem, żeby nagrać, ale nagrywam. Za niedługo się ściemni, znaczy tfu, zjaśni. Cały czas próbuję e, to... Właśnie ogarnąłem kordy tej świątyni, już się pokazuję. Cały czas ogarniam głos, jak to ogarnąć. I w ogóle tą kwestię filmików. No. Może nawet to wrzucę. Ach, pewnie tak. Pewnie tak. Będzie tylko odcinek dodatkowy. O, i przy okazji chyba powiem. Nareszcie ciężar mi zejdzie z, z serca. <clears throat> To tak. Jakby co, jestem tutaj, bo chciałem zrobić ten... Powiedziałem wam. Znajdę tą świątynię i zrobię tego screena. Jako tako zrobiłem. O, mam pomysł, mam pomysł. Jak będzie wschód słońca, to właśnie e, zrobię tego screena. Tutaj. O, będzie idealnie. Albo przynajmniej e, zapiszę. Tutaj koordynat na filmiku będzie, więc będzie łatwiej mi w ogóle do tego później wrócić. O co chodzi? Powiedziałem, że zrobię zdjęcie tego i właśnie dam jako na miniaturkę, ale tak coś, żeby jej nie zmieniać. Co to? Staram się. No ma. No i przy okazji, chyba to wrzucę, bo tak. Taki bonusowy odcinek. Szczerość to szczerość. <clears throat> Co to było za cholerstwo? A, utopiec jeszcze przyszedł. O, żeż mordy. A idź pan, pan psuje kadr. O. Panie utopiec. A, idź, a poszedł pan sobie, dobra. Właśnie. E, to to chciałem wam powiedzieć.
Cały czas myślałem z tym montażem. Powiedziałem, a dobra, bra, po prostu będę się jak najmniej montażu, żeby nie wyszło, żeby był jak najmniej wyrafinowany i w ogóle. Ale tak myślę i patrzę, że z jakością głosu, jaka jest, czyli no trochę przytłumiony, nie jest tak idealnie jak u Reziego o, o, od tamtych czasów, gdzie nawet zobaczyłem, to tak patrzę, kuźwa, to takie wyrafinowane jest i czułem się źle, że was oszukałem, że wyjdę, że jestem hipokrytą i w ogóle, i taki strach mi się ogólnie włączył. Eee, co? O shit. Ojej. Dobra. Co? O, jeszcze te squidy są, no. I tak myślałem, dlatego wstawiłem drugi film bez montażu, bo chciałem po prostu... Chciałem naprawić swój błąd, że e, popełniłem błąd. Chciałem naprawić swój błąd, że a zrobiłem tu tak, ale zauważyłem, że to wyrafinowane, więc trzeba to, dlatego bardzo, bardzo się źle z tym czułem, tak napisałem w opisie. Myślałem, że to jest zwykły ból brzucha, zły, zwykły stres, okej, obejrzę anime, całą serię, dam na linka do o, tytułu tego anime. Poza przesadą, jak to w anime z tym, nie wiem, seksizmem, nie jak seksizmem, w stylu jeden facet, wiele dziewczyn. Poza tym, że to jest przesadzone, anime bardzo fajnie pokazuje stereotypy, że stereotypy kontra rzeczywistość. O co chodzi? I tak leżę, leżę, oglądam i tak ból brzucha cały czas jest, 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 to nie przechodzi. I tak kuźwa, potem tak wieczór, tak czuję, że dupa a odmontowywuję ten film i próbuję... O, ciekawa góra. I po prostu spróbuję to jakoś naprawić. I odmontowywałem ten filmik i dałem właśnie go z wyjaśnieniami całymi i w ogóle. No, ale przyjaciel Luki, serdecznie go pozdrawiam. Wiem, że oglądasz i dajesz tą jedną łapkę w górę. <laughs> Pewnie to ty zapewne. Choć nie wiem, nie pytałem się ciebie. Może to jest ktoś inny, też nie wiem, ale myślę, że to on. Eee, powiedział, że właśnie z tym montażem się lepiej ogląda. Tak, o co chodzi? Pewnie się i tak sobie mówię, pewnie się przyjąłem. Okej, dziwne.
Przer- przerwanie, bo babcia mówiła. Nie chciałem, żebyście to słyszeli, bo o, chodziło o szałwie w ogóle, po co, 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 po co. No, wracając. I tak myślę nad tym i myślę, i myślę, myślę, że rzeczywiście może się zbytnio z tym przejąłem. Ojoj, oj, co to tak, ojoj, przejąłem się zbytnio. Bo skoro Lukiemu się podoba, że było fajnie i tak dalej, a odbierałem to jako na to, o rzeczywiście może e, e, się zbytnio przejąłem i w ogóle znowu doszukuję się winy. I to tak myślę. Zastanawiałem się też nad tym wcześniej i zanim Luki też to powiedział, to doszedłem do takiego wniosku. Mi po prostu nie podobał się montaż, w takim sensie, że zaawansowany dość montaż, a kitowa jakość głosu. A zarazem Lukiemu się podobał ten montaż, więc i tak myślę, że może też innym się też wam podobało, tylko o może nie napisali, też tak pomyślałem i myślę, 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 myślę i postanowiłem, że zrobię coś takiego. E, będą montaże, ale w filmach bardziej informacyjnych, żeby nie psuć zwyczajności tego gameplayu, bo tak zauważyłem, że ten montaż, co dodałem, trochę popsuł zwyczajność tego gameplayu, ale bardzo fajnie pasuje do filmów informacyjnych, coś jak Audiolog robił, którego znowu pozdrawiam. Fajnie, jeżeli oglądasz kiedyś. I tak myślę, myślałem nad tym, gubiłem wątek. Myślałem, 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 że... No co ja mówiłem, bo... Kuźwa. Myślałem nad tym, <coughs> żeby po prostu mm, nie dawać montażu przy gameplayu, bo to psuje zwyczajność tego gameplayu, a za, i, i, i dać go w filmach informacyjnych, ale wtedy, kiedy jakość głosu się poprawi. Czyli albo będę mówił jakoś głośniej, e, nie będzie tego dziwnego, będzie po prostu jak u Reziego w dwa tysiące dwunastym roku, coś w tym stylu. Tego też pozdrawiam, jeżeli to oglądasz. Dla mnie to jest wielkie zaszczyt, jeżeli to oglądasz. No. Ale będą też poza tymi, mam pomysł, żeby zrobić filmik, e, filmiki takie, takie coś w stylu A M V, nie wiem, takie będzie gameplay z World of Warships i będę sobie po prostu grał. Nie będę tego nagrywał, nie będę tego udostępniał, ale w formie takich wyciętych scen i tam mam w tle muzykę z Railguna, a chyba z y, takiego, z, od dwunastego odcinka pierwszego sezonu. Chyba nazywa się level piąty, ta muzyka. Też dam link w koment-, w opisie. Dam link w opisie się do tej piosenki, bo bardzo chciałem coś takiego zrobić. Jak grałem, to właśnie myślałem sobie, żeby coś takiego zrobić. Jakby wyobrażam sobie, jakby te sceny wyszły tutaj kiedyś jak grałem w World of Warships. No. I Tak podsumowując, bo może to być takie żeby uważam, że montaż aktu-, montaż z aktualną jakością tego głosu jest zbyt wyrafinowany, więc, na, więc do momentu aż e, jakość głosu się nie poprawi, nie będzie montażu, gdzie na pewno w opo-, w, gdzie w gameplayach będzie bez montażu, żeby nie psuć tej zwyczajności tego gameplayu. Czyli po prostu będzie normalny gameplay bez mm, efektu zmniejszenia ekranu, no i monitora i w ogóle, tylko taki podstawowy montaż wycięcia, a różnych niepotrzebnych y, po prostu scen, jak właśnie na przykład te e, sprawdzenie w O B S-ie, choć teraz myślę, że tego nie zrobię. Ale montaż będzie w filmach informacyjnych, kiedy też przy, kiedy będzie polepszona jakość przy okazji głosu oraz będą różne filmiki i, i, i gdzie będzie będą różne filmiki takie e, nie wiem, może coś porównać do A M V, tylko że z gier i z muzyk z anime, bo bardzo chciałem to zrobić. Odcinek na spontanie i tak pomyślałem, trochę gameplayu, bo przy okazji tą łódkę znaleźliśmy. Nie, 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 nie. E, e, trzeba tą łódkę e, zrobić, zobaczyć. <gasps> Żelazo! A, dlaczego, jak to chwyciłem tak szybko? E, proste. E, e, podwójny przycisk kliknięcie prawym przyciskiem myszy na przedmiot. I tyle. Dobra, żelazo! Jej! To szukamy teraz tej wioski, w której byłem. Ale widziałem rybki. Bardzo mi się podoba to, że dali te ryby, że nie trzeba łowić i w ogóle, bo o, o, wracając tam, poza nagrywaniem, bo chciałem właśnie dla was zrobić tego screenshota, to co obiecałem, yy, zauważyłem koty. I trzeba oswoić koty. Legionu koci, kuźwa, trzeba oswoić. Ojej, jak zabrać koty, Legionu koci trzeba. Chodźcie tu rybki. Nie ucieknie. Będzie krótka śmierć. I też krótka śmierć. Takie zachłanność kiedyś mnie zabije.
Co jeszcze? Aha. <laughs> Tutaj właśnie zostawiam, bo jak robię, klikam print screen na klawiaturze, to nie, nie łapię, ale z filmików łapię. Chyba wynika z tego, że mam na F jedenaście w Minecrafcie. W F jedenaście w Minecrafcie po prostu zwiększa ekran, że zamiast, zamiast tak, a dokładniej tak, czyli w okienku jest tak, czyli bez okienka. Fajny do gameplayów i w ogóle. Myślałem, że się nigdy do tego nie przyzwyczai, a jednak się przyzwyczaiłem. O cholipka, mamma mia, sole mio. Biegu, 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 biegu do wioski, biegu, biegu, kurwa. Biegu, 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 biegu. Niu. Tak poszło szybciej, niż jakbym normalnie chodził. Oczywiście kiedy trzeba jaskinię zeksplorować, a o dziwo będziemy niedługo mieć, mogli mieć, będziemy mogli mieć set, więc na pewno niedługo trzeba wejść do, zejść do jaskini. Może nawet dwa, trzy odcinki będą w jaskiniach, żeby idziemy przed siebie w jaskini i zobaczymy, co wyjdzie. To byłoby fajne. Ten nie było przywitania, bo jest to na całkowitym spontanie. Nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego zrobię. Naprawdę. Naprawdę nie wiedziałem, że coś takiego zrobię. Nagram odcinek. Nie, naprawdę nie wiedziałem. Jestem tak samo zaskoczony jak wy. Dlatego on dostanie odcinek dwa i pół. O. Gameplay z Overwatcha będzie? Chyba. Od razu mówię, że może być. Dobra, jebać, nie chcę walczyć z potworami. I się zawsze jestem. Nie! Nie! O, bezpieczne. Wungiel. Piew ryby. Tak. E, to planuję. Mm, sekundo. Moment. Momento.
Okej, zapala, zapaliłem świeczki, bo fajnie to będzie wprowadzenie. Potrzebowałem zapalić świeczki, bo wierzę, tak jest, że oczyszcza to z negatywnych emocji. Odnośnie właśnie poprawy jakości głosu, bo to też przy okazji wam chcę powiedzieć. Eee, to właśnie się zastanawiam, jak wychodzi popraw... chcemy poprawić głos. Sekunda. Myślałem nad poprawieniem jakości głosu, znowu mama wróciła. Nie chciałem, żebyście słyszeli, a w sumie może powinnam tak zrobić, że zaraz wyjdę, mamo, i w ogóle. Chyba tak będzie okej. No. Chodzi o to, że zastanawiam się nad tym, dlaczego mój głos jest taki jest, bo mi się tak dziwnie go słucha. Tak się zastanawiałem, może to jest wynik tego, że no, e, próbuję, mm, za cicho mówię i w ogóle, czyli małą ilość energii i, i na wschodzie mówi się to energia, czyli jest w tym głosie i dlatego tak to wychodzi. Więc teraz mówię bardziej energicznie, sprawdzić, jak będzie wtedy głos brzmiał, jak będziecie mnie słuchać, bo bardzo mi zależy nad jakościami tych filmów. Tym bardziej, że naprawdę zaczynają fajnie wyglądać. Już nie jest tak pomniejszony. <laughs> Ech, jaka ta... Nie będę na razie chyba craftował, albo będę. Będę, skoro już to będzie na YouTubie. Skoro już to będzie. Skoro to będzie, to why not? Jedna z moich norm. Niu. Niu. Jak coś takiego zrobiłem? Tak, zrobiłem lewym przyciskiem myszy. Tak, prawym przyciskiem myszy. I po prostu po pojechałem. Niu. Okej. Niu. No. Teraz można walczyć. F pięć. Można teraz walczyć. A to jest elfka. Kiedyś chciałem właśnie robić skina elfa, ale, ale z, z, to było jak chyba tak Lordziak odpalał pie-, jeden ze swoich pierwszych serwerów, na którym graliśmy z ekipą. Bo zwykły serwer bez modów i chciałem um, skin elfa. Własnoręcznie zrobiłem go, ale nie chciało mi się, a serwer już wypalił, więc bum. I dlatego wziąłem tak skina elfki. No. Gdzie zwykle tak nie robię. Zwykle tworzę postać właśnie chłopaków, bo jestem chłopakiem, a tu jednak wziąłem skin dziewczyny. Postać dziewczyny, więc też dla mnie nowość. O, jeszcze to. Faktycznie. Chodź. Nium. Nium, nium. Idź pan. Dobra. E, co jeszcze mogę powiedzieć?
Eee, nie wziąłem koordynatów łodzi, mamma mia. Dobra. E to... Dobra. No, to już powiedziałem odnośnie nagrywania. Och, ulga jest lepsza. Bo to mi trochę ciążyło na sercu. W sobotę mam nadzieję, że będzie Overwatch. Bardzo chciałbym, żeby zagrać właśnie z Lukim. Bo też chciałbym dać trochę energii do tego kanału. Inaczej się zachowuję, kiedy sam nagrywam, a inaczej jest, kiedy gdy nagrywam właśnie z przyjaciółmi. Nie nagrywam, tfu, gram. Inaczej jest, kiedy gram samemu, bo zwykle jak gram, to w sumie nic nie mówię, muzyka w tle, idę i robię nie, i nie wiem, co robię. A kiedy gram z przyjaciółmi, nie ma muzyki w tle, gadanie, udawanie małpy, odpalenie się i to też wam chciałbym tą kolejny aspekt mi pokazać na tym kanale. Hmm. A, jeszcze, ale chyba, nie wiem, powiem, powiem. Intra planuję zrobić, ale to będzie inaczej wyglądało niż myślałem, że będzie wyglądało. Do Overwatcha intra nie będzie, znaczy nie będzie, tfu, zapomniałem, będzie intro i to w każdej osobnej serii będzie osobne sobie intro. Postaram się jak najlepiej zrobić te intra i w sumie będę je robił tak, jak robiłem po prostu miniaturki, tylko, tylko że po prostu zamiast zdjęć z fragmentu filmu, po prostu będę robił e, filmy, albo osobny świat stworzę w przypadku Minecrafta, albo w osobną grę e, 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 solo w Overwatchu, żeby dobyć odpowiednią scenę i żeby ją nagrać. Bardziej chyba ta druga opcja, czyli z tym po prostu znalezienie odpowiedniego planu i w ogóle. Okej, jeszcze jest noc. To tyle z informacji. Hmm. Postępy. Hmm. Psiłki. No. Co jeszcze? Informacyjne, co najważniejsze chciałem powiedzieć, powiedziałem. No.
Od razu mówię, bardziej filmy będą w weekend. Dzisiaj wyjątkowa sytuacja, bo po prostu psy, psychicznie odpocząłem, tym bardziej, że po prostu z, z, z praktyk po prostu dzisiaj i mało byłem. W ogóle po prostu nie byłem na praktykach i tyle, bo, wol, bo po prostu taka sytuacja była w firmie, że nie można było się mną zająć, dowiedzieli się nowych zadań w ogóle, więc miałem czas, żeby odpocząć psychicznie, wyluzować się i tak ech, trzy godziny oglądania anime na telefonie. A chciałem to jeszcze robić, ale wyszło jak wyszło. Tak poczułem. Odpal Minecrafta, słyszę. Od, a nie, słyszę, odpal Minecrafta, słyszę od świata. Okej, dobra. I sprawdzę, robię tego screena, potem poczułem nagrać. Okej, dobra, nagrywam. I nagrywam. Pomysł, żeby nic więcej nie robić poza tym, żeby dojść do wioski, do tego miejsca, gdzie byłem.
Już
E, tak, mam świeczki, już daję.
Mama przyszła i się otworzyła, wiesz, o tym wszystkim, co powiedziała. To nie zmienia faktu, Aleks, że i tak wrócimy do tej rozmowy. Tak? Bo powiem ci szczerze, dużymi literami. Straciłeś u mnie zaufanie w naszym zachowaniu. Ty zdajesz sobie z tego sprawę.
Nie wiem, czy było to słychać, czy nie. O cholera, będę musiał kupić. Z powodu tego, co usłyszałem od mamy w ogóle. Teraz czy nagrywać to, czy nie. Zobaczcie, jak to będzie. Pewnie, nie, pewnie nic nie będę w tym kierunku ani nic wygłuszać. No nie. Okej. Jest, można wyjść z nory. Hmm. Macie wrażenie, że szybciej mija noc, czy mi się wydaje? Hmm. A! W ogóle, dziękuję za aktualnie, jak patrzę, ale nawet sprawdzę na telefonie.
Aż sprawdzę. Na telefonie, na YouTubie za wyświetlenia. Jak ostatnio patrzyłem na pierwszy filmik, aż piętnaście wyświetleń, bardzo dziękuję. No piętnaście wyświetleń na drugim, jedenaście na tym, z tym bez R P G, jedenaście na tym z gameplaya tego drugiego, to aż dziesięć. A ten wyjaśniający ten tutaj bez udziwnień to jest sześć, aż sześć wyświetleń. Wow! Jakby takie, aha. Żeby nie spać. A dobra, mam żelazny set, motherfucker. Chodź. Chodź tu. Jest. Dobra. Ach, drugi raz z nim walczę. Jej. Dobra. No, o dziwo, będzie jeszcze szybki montaż i wsadzam ten filmik na YouTube. Wow. I bardzo się cieszę, że jest tyle wyświetleń. Jakby... Jakby wow. Cieszę się, że tyle ludzi chociaż, chociaż tam zajrzało na ten filmik. Raz z przejęcia, czy po prostu jak nie, jak myślałem, że będę odpalony jako hipokryta z tym montażem, ale to nie wpłynie to na a waszą grę, czy nie obrazicie i w ogóle. Ja aż sprawdzałem ile sekund. Ja to jest siedem jedenaście sekund, choć nie wiem. Tutaj może ktoś poświęcił trzy minuty, a, a jedna osoba sekundy i wyszło z tego siedem jedenaście sekund. Nie wiem. Pal sześć, po prostu czasami jak się przejmuję, to sprawdzam po prostu z z przejęcia przed po prostu odrzuceniem, bo myślałem, że właśnie tak by wyszedłem na hipokrytę. O, śnieg! A przez to po prostu pomyślicie, hipokryta, nie, nie będziemy ciebie oglądać, bo hipokrytą jesteś się w ogóle. Dlatego między innymi zrobiłem ten odcinek bez udziwnień, żeby pokazać, że hip... naprawić ten błąd, że nie jestem hipokrytą. Że staram się nie być hipokrytą, o. Staram się nie być hipokrytą, bo to, że czasem mogę być hipokrytą, tak teraz pomyślałem, że nie mogę powiedzieć, że nie jestem hipokrytą, bo mogę być hipokrytą. Staram się nie być hipokrytą. O, to będzie najbardziej prawdziwe powiedzenie, że nie jestem hipokrytą. To też jest kłamstwo, bo nieraz miałem... O, golem, witam, dzień dobry. Ohajo. Eee, gdzie nieraz w życiu moim było, że po prostu powiedziałem coś, a nie zrobiłem. Więc tak było, więc to, że nie jestem hipokrytą, to jest kłamstwo. Ale staram się nim nie być, tym bardziej w stosunku do was. Bo uważam, że to jakaś wioska była ta wioska. Nie wiem. Jest śnieg. Chodź, pokaż mi to, co to jest. Wężarka. Zafascynowałem się na ten, na to, bo Eee, bo no mało grałem w tę nową wersję Minecrafta i dla mnie to nowość. W ogóle fajnie, bo dowiedziałem się z kanału, u, chyba wam później powiem jaki, może napis będzie, albo w opisie, o, w opisie będzie e, o jaki kanał chodzi, że będzie aktualizacja, a, ryb nie ma, cholipka, e, że będzie aktualizacja jeden kropka dwadzieścia i zapowiada się fajnie, wielbłądy, ulepszenia do zbroi, że będzie można je sobie zrobić tak, jak się je chce. Jeśli chodzi o wygląd, co bardzo mi się podoba, na pewno będę z tego korzystał. Oj, na pewno. O, w dupę walone, mamma mia, kuźwa. O, mamma mia, da miejsce na domek. <gasps> Mam pomysła na domek. <gasps> Króliku. Przepraszam, muszę cię zjeść. A nie, ty jesteś, ty jesteś duży, sorry. Przepraszam. Przecież to jest idealne miejsce na domek. Przy wiosce. Właśnie tak pomyślałem, może przy wiosce, przy wiosce. Jedna z baz operacyjnych. O, tak. I o, no to się tutaj rozgoszczę. Marzyłem też przy okazji o domku takim w, w zimnym. O, taki fajny domek będzie. To jest i da się prosi o to, żeby to zrobić. <sighs> Ten królik, o, szybko się zrobiło. O to dobra. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Jestem wdzięczny za tyle wyświetleń, za to, że tyle ludzi chce e, e, choć trochę zajrzeć na moje odcinki. Bardzo jestem wdzięczny. Overwatch. A, Overwatch, właśnie. Jak Luki będzie chciał, to na pewno będzie granie w Overwatcha, bo bardzo chcę pokazać wam ekspresję. A jak Luki nie będzie chciał grać w Overwatch, to może być dwudziestego szóstego, czyli w tą sobotę Overwatch. I jedna fajna dodatkowa seria, którą chcę zrobić wam niespodziankę. Powiedziałem, że będzie, ale okazało się, że będzie szybciej niż myślałem. Że będzie szybciej niż myślałem, o. Bo jeszcze trzeba nagrać, jeszcze trzeba wejść do tej gry. O. Tyle powiem, bo chcę taką niespodziankę zrobić. Bardzo dziękuję za to, że oglądaliście ten chyba krótki odcinek, nie wiem ile on trwał. Jestem wam bardzo wdzięczny. I za to, że wam wreszcie wyjaśniłem i kamień spadł mi z serca. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Życzę miłego dnia. Cześć. Sayonara. Jane.